W niedzielę w Muzeum Ziemi Kościerskiej na rynku uruchomiono jednodniowy punkt szczepień przeciwko COVID dziewiętnaście. Zainteresowanie szczepieniem w tym miejscu przerosło oczekiwania organizatorów, którzy nie przygotowali odpowiedniej ilości obsługi. Pacjentów szczepiła jedna osoba, natomiast druga wypełniała dokumenty. Na miejscu nie było też żadnego lekarza. Informacje o bałaganie związanym ze szczepieniami otrzymaliśmy od zbulwersowanego mieszkańca. Okazuje się, że już przed godziną dziewiątą, czyli otwarciem, kolejka liczyła prawie sto osób. Po otwarciu osób w kolejce było już trzysta. W związku z tym, że szczepienia wykonywała tylko jedna osoba, czas oczekiwania był bardzo długi. Na miejscu nie było też żadnego lekarza czy nawet ratownika medycznego. Ludzie po zabiegu po prostu wychodzili na ulicę. Nikt nie zostawał nawet zalecanych piętnastu minut w razie wystąpienia niepożądanych powikłań. Część pacjentów oczekiwała na zabieg stojąc w ogromnym upale przed budynkiem, natomiast reszta wewnątrz siedziała na schodach. Wszystkie osoby czekające w kolejce nie kryły swojej irytacji zaistniałą sytuacją. Zastanawiający w tym wszystkim jest fakt, że dzień wcześniej oficjalnie zamknięto punkt szczepień, który znajdował się w budynku Aquacentrum. Powodem zamknięcia był brak chętnych do szczepienia. Do całej sytuacji odniosła się Sylwia Trzebiatowska, dyrektor kościerskiego M O P S.
Drodzy mieszkańcy, w odniesieniu do wczorajszego dnia i do tego, że no pojawiły się takie sygnały, że panował jakiś nieład w mobilnym punkcie szczepień, czy w miejscu, który można tak nazwać, że była to jednostka, mobilna jednostka szczepień, no chciałabym powiedzieć, że trochę nas to zaskoczyło. Nikt nie spodziewał się takiej skali zapotrzebowania na, na szczepienia w Kościerzynie, gdzie dotąd były trzy jednostki szczepiące, dwie w szpitalu i powszechny punkt szczepień w basenie, który de facto zamknęliśmy w piątek, że będzie aż tak wielkie zapotrzebowanie na szczepienie w, w takim mobilnym punkcie szczepień. To jest naprawdę duże zaskoczenie. Nikt nie zamierzał jakby robić z tego masowego szczepienia, to, to jest bardzo istotne i to należy sobie głośno powiedzieć. Miało to być doraźne szczepienie dla osób niezdecydowanych, bądź przejezdnych turystów, bądź też osób, które potrzebują na już to szczepienie ze względu na jakieś swoje osobiste sprawy. Miasto udostępniło pomieszczenie względnie w dobrej lokalizacji dla chętnych. No, ubolewamy nad tym, że wyszło to tak, że po prostu stał się tłum, kolejka i jakieś takie wielkie niezorganizowanie w sensie takim, no, no nie przewidzieliśmy tego, bo nie spodziewaliśmy się i nie miało to mieć takiego charakteru, za co no, przepraszamy. Na tą chwilę w środę dla tych osób, które faktycznie czekały tam w, w niedzielę i chciały się bardzo zaszczepić, po ustaleniach z panią doktor wiemy, że będzie dalej taka możliwość od godziny siedemnastej do dwudziestej pierwszej, żeby móc takie szczepienie jedną dawką y, po prostu pobrać. Przy czym, tak jak mówię, no to nie zastępuje Punktów, które mamy nadal w szpitalu, tak, z których można skorzystać. No i nie ma to mieć charakteru jakby stałego miejsca do zaszczepienia się. To jest taka inicjatywa, wyjście i ukłon w stronę naszych mieszkańców, mieszkańców powiatu czy turystów. To środowe szczepienie będzie również jedną dawką szczepionki Johnson and Johnson. Zapraszamy od godziny siedemnastej do dwudziestej pierwszej i to też jest godzina i czas, przedział czasowy, który jest ustalony z panią doktor po prośbie skierowanej jakby przez ludzi, tak? To mieszkańcy czy osoby zainteresowane mówiły, że po pracy będzie im wygodniej, że nie będą musiały się zwalniać, więc też staramy się słuchać, no i dostosować do tych potrzeb, ale mówię, to jest do uzupełnienia tej jednorazowej inicjatywy i pewnie więcej takiej możliwości nie będzie.